Witajcie, cześć wszystkim, info na dziś. Zaczynamy nową serię. Opcja jest taka. Gram z widzem raz na tydzień. Każdy widz będzie wybierany losowo z komentarzy. Każdy kill to sto v-bucksów dla ciebie. Gram z tobą, mogę ci przeszkadzać, ale raczej tego nie będę robił. Wiecie, jak za bardzo zaboli mnie portfel przy piętnastu, dwudziestu, trzydziestu killach, to wtedy można się martwić. Warunkiem dołączenia do serii jest like, subskrypcja i komentarz pod odcinkiem, który jest właśnie z tej serii. Najczęściej pod ostatnim, chyba że będzie mało komentarzy, to po prostu połączymy wszystkie odcinki i wtedy wybierzemy losową osobę. Uprzedzam pytania. Tak, można zagrać dwa razy. Tak, musisz mieć mikrofon. To są jedyne wymagania. Mikrofon sprawny i to, że chcesz wziąć udział w odcinku. A ja właśnie przechodzę do naszego nowego kolegi, który będzie starał się wydrzeć mi jak najwięcej pieniędzy z kieszeni. Mam nadzieję, że nie będzie to dużo, ale z drugiej strony też chcę, żebyście coś wygrywali. Także do zobaczenia w odcinku, przechodzimy tam. Witam po krótkiej przerwie, jesteśmy tutaj z Shadowem. Shadow, powiedz coś o sobie, proszę.
No, mam dwanaście lat. Grałem dużo w Fortnite'a i długo. Więc
Okej. Ja tu jestem tylko takim supportem. Chodzę z boku, staram się coś pomóc, ale jednocześnie jak e, Shadowowi będzie za dobrze szło, też będę przeszkadzał, nie oszukujmy się. <laughs> O, na zamek. Standardowo widzę taka zagrywka, że szybko broń zdobyć.
no.
Masz jakieś takie tajemne taktyki na tą grę?
Tu, tu jest M P, tu jest N P C, który sprzedaje łuk z hakiem, więc mogę kupić dwa.
Chciałbyś mu... Hmm?
Masz. Bardzo fajne. A ty sobie kupiłeś?
Kupiłem już, okej.
Ja, no dobra tam. To będę miał dwa łuki.
Ała. <laughs>
Dać ci bandaże, bo widzę, bo widzę, że spadły.
Dobra, się zawijam. Muszę apteczkę kupić. No, troszeczkę mi się spadło, dobra. Czekaj, jak ten łuk z hakiem działa?
Musisz na pełnej ten napiąć. Jak będzie ci pokazywało, że jest taki na niebiesko będzie poświecone, to wtedy możesz się przyczepić.
Aha.
A i nie masz fall damage'a przez to. To, to jest mega.
Ale kozackie!
No.
Dobra, bo ja się bawię i idę szukać jakiejś broni.
Błagam, nie jest.
Nie, spokojnie.
A, myślałem, że ty jesteś na górze, dobra.
<laughs>
Wiesz co, ja bym tam, na razie bym tam nie leciał do góry, bo tam są same na pocuchy, więc lepiej na razie na dole być.
Mhm. Okej, spoko, czaję.
To mnie się trzęsę, co jest ze mną?
<laughs>
Nie wiem naprawdę, co się ze mną dzieje.
No to jest standard.
Krótko mam w pokoju, więc nie jest mi zimno.
Dobra, to sobie zbieraj po prostu rzeczy. Ja tak raczej będę grał dookoła ciebie.
Po prostu pompę potrzebuję.
Czego potrzebujesz?
Pompy. Pompy, a nie...
A, nie mam.
No właśnie.
Znaczy mam, ale tylko szarą.
Dobra, to se weź, to se weź. Ja se znajdę. Na razie same P M mam. No, naprawdę? O, chodź tu.
Mhm. No kozak, dzięki.
Wiesz co, ja bym poszedł po tego dropa.
Okej.
O, jest pompa w końcu. I to jeszcze, a nie, to heavy. O, i gromówka.
Okej, to ja cię będę jakoś ubezpieczał, sobie zbieraj. Muszę to troszeczkę obiec.
Yy, dobra. Mi się wydawało, że widziałem typa. Hmm.
Jak na moje raczej na mieście powinni być. Zebrałeś dropa?
Tak.
O, to git.
Mam jego moc, więc... Tam są typy. Nie, nie. Nie, nie strzelę tu daleko. Jezu!
Co jest?
Ale, bo nie zauważyłem, że to jest przepaść.
Dobra, chodźmy kogoś zestrzelić. Słyszałem gdzieś młot.
Ja też. E, na, na wodzie. Pole, poleciał.
O kurwa, nie chciałem tego zrobić.
Poleciał za tym. Czy tam gdzieś jest. Znaczy za tym, nie?
Mhm.
No dobra, biorę motor. O. Ammo box. Padaj, kiewon.
Dobra, ty kieruj, ja strzelam.
Ja też mogę strzelać. Tak, lubię, lubię. Opa, ja też mogę strzelać.
<laughs>
Tu są typy. Leży. Oho.
Okej.
Dziękuję bardzo. Tu jest kolejny typek. Tu są typy. Dobra, ja uciekam. Nie no, typ.
Mamy jednego?
Leży drugi.
Git.
Jaki oni mają lód.
<laughs>
Dobra. Czemu ja się stresuję? Co jest? Aha, przez to, że mi się naładowała ta moc, to mi anulowała.
Aha.
Oby to był bo boss, a nie typek. Dobra. Masz tu aptekę.
Dzięki.
Zostawię ci dużo. Tu jest... Co oni... Dobra, oni mieli skarb na stówę. Ja zamknę.
Dobra, już wychodzę.
Dobra, chcesz iść na tego bossa? Masz tu legendarne itemy.
Właśnie patrz. A. Nie wiedziałem, że takie coś tu istnieje. Okej, chodź.
Ja użyję tego sokoła. Jak chcesz, to możemy iść po tego bossa.
Mhm.
Muszę znaleźć tego bossa.
Mimo lepiej iść po ludzi. Pamiętaj, hajsy.
Dobra, boss jest na dole.
Nie wiem, czy masz go zaznaczonego.
E, tak mam.
No to dawaj. Ja użyję tej mocy, a ty go obijesz po prostu.
Mhm.
Musisz wrócić. Zejdziesz na dół? Czy nie masz amunicji do łuku?
Do łuku nie mam.
No to masz, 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 masz.
Znaczy łuk wypierdzieliłem po prostu, tak szczerze.
Musisz na... Weź, weź to.
Okej. Ja po prostu podejdę do bossa.
Ale nie ma... Możesz tutaj, tutaj zejść. Tu jest zejście. Tylko użyj tego, tego, wiesz. No, no, no. Zwróć jego uwagę. Halo, jesteś?
Tak, jestem, strzelam do niego.
Dobra, bo mi tak coś zapiszczało w słuchawce i myślałem, że masz rozłączyło lub coś.
Dobra, dla mnie jest git.
Czuję.
Sobie to tylko poprzerzucam.
Dobra, ja już tego uderzenia nie biorę, więc go wykorzystuję gdziekolwiek. Żeby nikt nie miał. Ja go nie chcę, wolę zostawić, bo... Wow!
O kurde.
Dobra. No i klasa.
Okej, to gdzie jedziemy?
No to ja do góry. Aha, dobra.
A była nadzieja, że stąd tak wyjdę. <laughs> Dobra, już prawie jestem na górze.
Może kogoś wysnajpię.
No to strzelaj, strzelaj. Kogoś tam widziałem.
Ta, tam, tam jest typ.
Mhm, jeden autem też jechał.
No, widziałem.
Tu dojazd.
Auto, walą się na dole, walą się na dole.
No to strzelaj do nich. Proste. Pamiętaj, gdzie dwóch się bije, tam nasi zabijają.
Ładują do mnie, a szczególnie jeden. Ładują do mnie. No buduj. O wow, ale plecy mamy. Nie, ja nie jestem, nie.
Nie, zginąłem! Ja. No i koniec.
Ile miałeś? cztery kilo.
Dwa. Kurde.
Czekaj, chyba będę mógł cię jakoś jeszcze... No ciężko będzie.
Buduj się, buduj się! Aj, dobra.
Dobra, nie było tematu. Nie no, masz dwa kile?
Czyli dwieście podolców.
Przeliczmy, że trzy, bo jednego ci zbiłem. Dawaj jeszcze jedną na szybko. trzysta to za mało.
Dobra. Nie wiem, lecą na podzielicę. Albo tak, jeden typek.
Dobra.
Dwóch leci, dwóch leci tutaj.
To walimy ich. A jednak...
Dobra, już mam karabinek.
Okej, spoko. Ja tu mam pompę.
Pierwszy kill. Znaczy nie jeszcze kill, bo go nie dobiłem.
Mhm.
Drugi powalony.
Tu jest jeszcze jeden na stacji.
Trzeci powalony. Mam już dwa kile.
Kozak.
Mam trzy kile.
Mhm. Ja też mam jednego. I to jest podział sił. Ty trzech, ja jednego.
Hm. Typów masz?
Nie, nie.
I chodź tu, bo mam bekę. Znaczy no. No dobra, pij sobie tak pompę. No dobra, poczekam.
Mhm. Się dowiaduję co chwila nowych rzeczy.
Chyba, chyba szybko. To?
Się dowiaduję co chwila nowych rzeczy. Nie wiedziałem, że ten. Że mogę te beczki rozwalać, żeby dostać tarczę.
No, tak.
Ale Scar albo Famos by się przydał. Przydał.
Mhm. Czy Famasa mogę ci rzucić, jak chcesz?
O, już, już, już mam. To wezmę.
Tak, i bierzemy auto, jedziemy dalej, czy... Dobra.
Możemy jeszcze chwilkę tutaj posiedzieć, nie?
Słyszę typów.
Ale to na podzielicach. Nie wiem, czy się opłaca. No, możemy tam pójść. Musimy uważać. Już idź, a ja podjadę samochodem.
Dobra, mam jednego knockdowna.
Okej.
Dobra, tam ci dobili.
Walą się tu.
To bierz ich.
Leży. A ty, killa chciałeś mi zabrać.
<laughs>
No to widziałem.
Dobra, masz cztery fragi. Czy już z poprzednią grą? To jest pięć, sześć, siedem. Czy sześć?
Znaczy nie wiem, czy, bo powiedziałeś, że, że zabrałeś mi killa.
A, to okej. To masz siedem.
Jak chcesz. A ile już nagrywasz na YouTubie?
No, półtorej tygodnia, dwa, coś takiego.
Hmm.
Wiesz, dopiero zaczynam, bardzo hobbystycznie to robię. Ale tak, wiesz, fajnie było, jakby coś z tego wyszło.
Ja w ciebie wierzę. Myślę, że ci wyjdzie.
Też mam taką nadzieję, wiesz, jak będę miał taką właśnie widownię jak ty, że pełna kulturka wpadną na odcinek, pogadają, pograją, dostaną to. Wydaje mi się, że to będzie easy. Okej, ty sobie ulepszaj, ja tu już przyjmuję flagę.
Co jest?
Są jakieś augmenty, które się najbardziej opłaca brać, czy tak po prostu pod grę? Dobra.
Mnie tylko jedna rzecz zastanawia.
No.
Jak ty mi to wyślesz?
Eee, po prostu yy, mogę znajomemu wysłać V-Bucksy.
No.
Jeżeli nie, to wyślę ci kod do Xboxa. Bo widziałem, że na Xboxie pogrywasz. Wiesz, to jest wszystko do ogarnięcia, byle że to była... Nie wiem, jak to jest z giveawayami, jeżeli chodzi o stówki, że jakbym ci miał wysłać dwieście, trzysta. Ale podejrzewam, że do tysiąca dobijesz, a tysiąc to już spoko wysłać. Łatwo.
No tak.
Gdzie?
Nie, niechcący strzeliłem.
Aha.
O, bo strefa. Bo to jest...
Mhm.
Błagam, młot, młot. No, oczywiście, że nie ma młot.
Mogę ci dać, jak chcesz.
Nie, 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 nie potrzebuję. Sobie ogarnę. A, okej. Parkour.
No, czyli to jest tak po prostu bierzesz, co ci wygodnie pod grę, a niekoniecznie jakieś tier listy, jak w innych rzeczach.
Znaczy ja biorę tak, żeby to, co mi pomaga, na przykład jak jest lepszy parkour, a na przykład jest, jest perk, lepszy parkour i lekkie palce, to biorę lepszy parkour, bo to mi ułatwia gierkę niż te lekkie palce.
Aha.
Znaczy lekkie palce też mi ułatwiają, bo właśnie magazynki do P M-ów po prostu więcej strzelają.
Mhm.
Więc to jest super. Ale ja wolę lepszy parkour, bo to daje mi tego ten efekt, że mam sprinta nieskończonego.
Aha, chłopaki się strzelają, dołączamy do tego?
Można, ale nie wiem, czy to nie są jakieś napocuchy. A to było, jak się wystraszyłem tego młota. Leży. Po kawie. Leży, po, znaczy powalony. Tak, siedzi. Powalony, nie? Dobra, zabity, mam sześć.
Mhm.
No i nice. Gromowa fioletowa pompa, o tak. To masz nie, jak, jak coś to...
<laughs>
<laughs> Jak coś masz tutaj niebieską.
Dobra, jest tu coś mi się...
Wypij to, wypij, nie, nie pij tego, wypij to.
Coś tam się już... Okej.
Będzie szybciej.
Git.
Coś się spawni. Ale serio. Coś się tutaj spawni.
No to robimy to.
Sprawdzamy. O, skrzynki.
Pierwszy raz widziałem spawny skrzynek, ale git.
Ale to nie jest tylko skrzynek, to jest niektóre N P C-ty się spawnują na, na tej miejscówie, na tej, tam gdzie zaznaczyłem.
Aha.
Od czasu do czasu spawnuje się taki N P C.
Mhm.
Znaczy z nim nie można zajść w interakcję, ale on coś spawnuje takiego, że po prostu e, jest sześć sejfów z goldem, a w sejfach jest po dwieście golda, trzysta.
Mhm.
Ja z kolegą się podzieliliśmy. Ja trzy, on trzy i no, fajnie.
No to git. Ja praktycznie to golda tak nie używam, więc... Wynajmuję sobie ludzi tylko za tego golda.
Ale ja... Boty są git, ale w strzelaniu są bezsensowne, tylko są poma- tylko pomaga, pomagają, kiedy jesteś powalony.
Mhm.
Bo one mogą leczyć.
Ale fajne jest też to, że jak wiesz, wchodzicie we dwóch, to typ ma rozkminę do kogo strzelać.
No tak. Chociaż ten bot zwraca uwagę, nie? To też pomaga.
Mhm. Ty w aucie.
A tam typy. Dostał. Dostaje, dostał ten. R P G ma. Ja leżę. Chyba. Samochód rozwalony. Nie, dobra, jednak nie. O kurde, rakieta. Dobra, uleczę się tym. Ile strefy bije? Po dwa, to jednak nie. Kurde, mogłeś powiedzieć, że, się, że masz splasha, ja mam potki.
Ja wrzucę jeszcze jednego.
No i na fulla.
Dobra. Idziemy po pięści? Czy safe?
Możemy iść, możemy iść po tego, po dropa.
Okej.
Jak będzie winek, to będę szczęśliwy.
Może... No byłoby kozacko.
Ulala. Dobra, zabiorę sobie ten złoty, więc.
Ty pod... na moście wystarczy.
Poprawię. Nice. Tam jest ta moc.
To podejdźmy.
Wiesz co? Znaczy, to może być trap, więc ja pierw polecę sobie krukiem. Znaczy tym ptakiem.
Okej.
Ej, za, zaboksujesz mi te, te okno? Tutaj, te okno.
Mhm.
Tak, tutaj nie ma. Nie, na razie nikogo nie mogę znaleźć.
No okej.
Jest! Są tu! Są tu! Nie wiem, czy są u ciebie zaznaczeni. To są ci, którzy jechali. Mam typa.
Okej. To ja trochę poleciałem, baw się. <laughs> Młotem mnie zabił. Okej.
Ja. Ile ja miałem killi?
Nie no, wyszło fajnie.
Miałem sześć killi.
Eee, miałeś sześć kili. No to dobra, to po prostu wyrównajmy to do pełnego tysiąca. No już wiesz, jako że jesteś pierwszym gościem, to...
Dobra, mam, gdzie no? Mam.
To my lecimy, bo ja się muszę za chwilę jeszcze zawijać do pracy. Dzięki za gierkę i do następnego, mam nadzieję.
Dobra, to to.